Kandyduję do funkcji burmistrza Wąbrzeźna. Jestem liderem grupy Komitetu Porozumienie dla Wąbrzeźna, lista numer dwadzieścia jeden. Samorządu uczę się od roku dziewięćdziesiątego. Uważam, że zdobyłem spore doświadczenie, aby kierować poprawnie sprawami miasta. W minionej kadencji wykonaliśmy inwestycji za trzydzieści milionów. jedenaście pozyskaliśmy z zewnątrz. To miara naszego sukcesu. Do zrobienia zostało wiele. W program wpisaliśmy sobie dokończenie przebudowy centrum, dokończenie budowy ścieżek rowerowych według założonego programu, budownictwo socjalne, budownictwo komunalne, wykonanie dróg Bukowa, Pruszyńskiego, Pruszyńskiego do obwodnicy, Podmłynik do obwodnicy. To nasze strategiczne cele mające służyć rozwojowi naszego miasta. Zapewniam Państwa, że tak jak zawsze wykonamy więcej, jak deklarujemy. Chciałbym Państwu przedstawić kandydatów do Rady Miejskiej z Komitetu Porozumienie dla Wąbrzeźna. Przypominam, lista dwadzieścia jeden. Zaczynamy od Zbigniewa Markiewicza. Posiada dużą wiedzę i kompetencje do pełnienia funkcji radnego. Jest ceniony za trafność w definiowaniu problemów i skuteczność w ich rozwiązywaniu. Ryszard Polański. Funkcję radnego postrzega jako obowiązek i służbę miastu oraz mieszkańcom. Adam Dąbrowski. Młody i wykształcony, wniesie świeże spojrzenie na sprawy publiczne. Janina Świekatowska. Umie zabiegać o sprawy swoich wyborców. Jan Sarzyński, doświadczony samorządowiec, wie, jak rozwiązywać problemy wyborców. Marlena Zygnarowska doskonale łączy kobiecą wrażliwość z konsekwencją w działaniu. Stefan Groszyk, obdarzony zaufaniem jako radny nie zawiedzie. Kazimierz Przybyło, doświadczony samorządowiec sprawdzony w działaniu. Janusz Kopczyński, rozwaga i poczucie sprawiedliwości to cechy dobrego radnego. Paweł Śliwiński, młody i kompetentny, z nowym spojrzeniem na sprawy miasta. Andrzej Duńczyk. Możemy mieć pewność, że będzie rzetelnie służył miastu i mieszkańcom. Maria Wilczewska. Życzliwa ludziom, skuteczna w działaniu, można na nią liczyć. Mirosława Korcz. Doświadczony pedagog, wrażliwy człowiek, dobra radna. Andrzej Portalski. Oddany miastu, gotów służyć jego rozwojowi. Irena Dąbrowska. Ceniony pedagog, dobry człowiek, skuteczny samorządowiec. Szanowni mieszkańcy, jak widzicie, grupa osób kandydująca do Rady z naszego Komitetu Porozumienie dla Wąbrzeźna jest różnorodna. Są młodzi kandydaci, po raz pierwszy kandydujący, są ci, którzy mają doświadczenie. Łączy nas wspólnie wszystkich sprawa miasta, aby jemu służyć i rozwiązywać jego problemy.
Burmistrz Bogdan Koszuta to synonim sukcesu w województwie kujawsko-pomorskim. Wielu burmistrzów zazdrości Wąbrzeźnu jego dynamicznego rozwoju, tego, że ma dobrego gospodarza. Gdybym nie mieszkał w Toruniu, chciałbym mieszkać w Wąbrzeźnie. Wiem, że to jest mała miejscowość, ale gdy ma się dobrego gospodarza, który wie, jak zadbać o to, żeby się w mieście po prostu mieszkańcy nie nudzili, aby mieli możliwość poszukania dobrej pracy, aby mieli możliwość spędzania wolnego czasu, bo przecież Wąbrzeźno się cały czas rozwija i inwestuje. To co tu dużo mówić, no, chciałoby się mieszkać w Wąbrzeźnie. Mam nadzieję, że pan burmistrz Bogdan Koszuta będzie kolejne cztery lata udowadniał, że to jest jedno z najładniejszych, najlepszych i najlepiej zarządzanych miast w województwie kujawsko-pomorskim.
Pan burmistrz Koszuta to sprawdzony, doświadczony samorządowiec. Nie znam tak bardzo oddanych w całym województwie jak właśnie on, który pracuje na rzecz swojego miasta. Gdybym mieszkał w Wąbrzeźnie, na pewno oddałbym na niego głos w tych wyborach. Naprawdę człowiek, któremu można powierzyć losy Wąbrzeźna. Zrobił dużo, wiem, że ma jeszcze duże plany jako marszałek. W przyszłości będę również wspierał wszystko to, co będzie proponował.
Propozycje zawarte w programie Komitetu Wyborczego Porozumienie dla Wąbrzeźna obejmują niezbędne i potrzebne cele do realizacji, aby miasto się rozwijało. Chciałbym zaapelować, abyście wybrali moją osobę na funkcję burmistrza miasta Wąbrzeźna oraz ludzi z Komitetu Wyborczego zgromadzonych wokół mnie do Rady Miejskiej.